Witam serdecznie całe grono sadownicze. Słuchajcie, jest taka sprawa, w mojej okolicy zachorowała dziewczyna, bardzo ciężko zachorowała na nowotwór. Jest zbierana zbiórka na stronie oraz jest strona, na której można udostępniać swoje produkty, usługi na licytację i to ludzie sobie licytują. Każdy daje oczywiście jak najwięcej, także zachęcam do udziału nie tylko sadowników, ale również i wszystkie firmy, od których kupujemy nawozy, środki ochrony roślin, maszyny, bo tak jak te wszystkie firmy żyją z sadowników, tak teraz potrzebna jest pomoc, by pomogły tym sadownikom. Także jest to rodzina sadownicza. Zachęcam i zapraszam do zrzutki tu na tej stronie oraz do udostępnienia swoich produktów bądź usług na stronie na Facebooku, która właśnie się tu wyświetla. Także wszystkich sadowników i firmy po prostu zapraszam do tej akcji, youtuberów do udostępniania tej akcji, także żeby dziewczyna jak najszybciej wyzdrowiała i dalej mogła cieszyć się życiem. Oczywiście linki do zrzutki oraz do strony na Facebooku z licytacją podlinkuję w opisie filmu. Zostawię te wszystkie linki, także kto chętny, niech wspiera, no bo jest taka potrzeba, każdy z nas może być w takiej potrzebie. Zapraszam do pomocy. Widzowie, no i same problemy, same problemy. Zobaczcie, ciągnik wiozę na lawecie, jest godzina przed południem, może godzina, nie wiem, zaraz zobaczymy, z 11 za 10. Pojechałem na robotę, dzisiaj mamy piątek i słuchajcie, temperaturę ciągnik zaczął łapać. Mówię, dobra, czujnik, wymieniłem czujnik, nadal łapie temperaturę. No i okazało się, że termostat, bo tam patrzę na górze niby ta rurka jest zimna. I słuchajcie, żeby wymienić termostat w Fergusonie, to trzeba oczywiście zdejmować cały no, maskę, w ogóle ta maska to jest poprzykręcana i zdjąć bak od paliwa. A żeby zdjąć ten bak od paliwa, no to jadę od razu na ustawienie zaworów, bo przecież te zawory od razu będzie można ustawić. No i znowu myślałem, powiem wam, że po niedzieli już będę dosłownie, wiecie, na bieżąco z całą robotą i sobie to wszystko poogarniam, już na spokojnie będę robił. No i to masz. To masz na bieżąco robotę.
Jadę zdjąć listwę, zdejmę listwę i piłuję do Palczewa. Także ciągnik już zapakowany, jeszcze tylko najazdy włożę, listwę odpiąłem i jedziemy do Palczewa. Powiem wam, mechanik bardzo zawalony robotą, bo kiedyś tam z nim rozmawiałem na temat, żeby uszczelnić tam jeden wyciek, no i ustawić zawory, no, ale po prostu ja miałem robotę od roboty i odłożyliśmy to na później, ale no dzisiaj no to jest sytuacja awaryjna. Powiedział, że od razu mi zrobi to, co jest do zrobienia, i zawory i ten. I to także za takich ludzi to bardzo trzeba szanować. Herbatka jest, także za pomoc. Ja spinam sprzęt i jedziemy. Mechanik pompuje powietrze, a ja znowu muszę przekładać ludzi z terminem cięcia mechanicznego. Powiem wam, to nie jest fajna sprawa, <laughs> bo kurde, niektórych to już się przekłada, wiecie, kilka razy i to kurde ludzie się denerwują, no ale no co ja zrobię? Nic nie zrobię. Trzeba zrobić, naprawić ciągnik i znowu ganiać. <laughs> Tak ta robota ma chyba wyglądać, bo inaczej to się nie da. No by musiał być drugi ciągnik zapasowy z drugą listwą, żeby robić wymiankę i ogień dalej. No jak się popsuje, to co się zrobi, no. Nie no, odkąd tnę, no to jest, czekaj, pierwsza, no druga, pierwsza awaria taka można powiedzieć. Także termostat musi iść do wymiany, a jak termostat jest do, żeby Fergusonie go wyjąć, trzeba wyciągać zbiornik paliwa. Także od razu się zrobi zawory. No i to uszczelnienie, co tam na dole mi cieknie spod miski olejowej, tamto mechanik zrobił i sio. Dobrze, że chciał w ogóle, wiecie, to wszystko ogarnąć do poniedziałku. Oby do poniedziałku to było. <laughs> Manik, powietrze pompuj szybciej i jedziemy. Że takie problemy jak są, że tam ciągnik się popsuje, czy trzeba, wiecie, no wydać pieniądze na to, czy tamto, to są żadne problemy. Najgorsze, wiecie, co to jest zdrowie. U nas taka dziewczyna 25 lat w naszej okolicy zachorowała na nowotwór. Wiecie, teraz ludzie zbierają pieniądze na leczenie. To jest problem, to jest bardzo duży problem, nie? A takie coś to ten. Szacun dla mechanika, że chciał w ogóle, że chce tak szybko to ogarnąć. A właśnie, pan mechanik właśnie do którego jadę jest z okolic Palczewa. Palczew, taka miejscowość obok Falęcic. Jakby ktoś potrzebował coś zrobić, to numer właśnie się tu będzie wyświetlał. Podejrzewam, że jemu to w ogóle niepotrzebne, ale bo na pewno, bo on ma bardzo dużo ludzi. Ale Czemu by nie? Widzowie, jedziemy zobaczyć za Zwoleń ciągniki. Był fajny Fordzik za 10 tysięcy. Już miałem na niego ochotę, ja bym tam był, już na pewno bym go brał, ale kurde, jest sprzedany, no. Sprzedany, a wydawał się dosyć taki zadbany, fajny. I zobaczymy, czy coś jeszcze będzie takiego niedrogiego, bo mi potrzebny jest trzeci ciągnik. Także zobaczymy, czy coś tam się znajdzie ciekawego. Jest już późna godzina, zanim dojadę, wrócę, znowu będzie ciemno. Także tak to wygląda. Widzowie, jestem w stronach chyba Cielmusa, bo tutaj Opole Lubelskie niedaleko, Wilków. A w Wilkowie to chyba kiedyś tutaj strajk mieli. Także jeszcze trochę i będę u dealera ciągników, także zobaczymy, czy będzie tam coś ciekawego, czy nie. A, ten Ford dzwoniłem, to już sprzedany. Ogólnie widzowie, przemyślałem trochę sprawę i tak, powiem wam, Ford gówno Ford, <laughs> ale no po prostu będę kupował ciągnik z trochę mocniejszym silnikiem, około 60 koni. I skoro idę w usługi, mi jest potrzebny drugi ciągnik po prostu na wymianę, kiedy w tym coś się stanie. I w tym drugim co teraz teoretycznie zamówiłem, jak będzie wszystko dobrze, bo on jeszcze nie jest tam na placu u tego sprzedawcy. Jeżeli będzie na placu, pojadę i będzie z nim wszystko dobrze, po prostu go biorę. Nie będę mówił jeszcze jaki, jak będzie już, to wam wszystko nagram, pokażę, ale musi potem zamontuje się tu za kabinkę i on musi być po prostu drugi zastępczy ciągnik, czy to do listwy, czy do kombajnu, jeżeli w tym MF-ie co wam coś się stanie, no bo widzicie teraz znowu od piątku do wymiany jest termostat i czekam, jutro pewnie dopiero będzie zrobiony wieczorem, no i jest 3 dni z głowy i teraz znowu wszystkich trzeba przekładać, także wiecie, o co chodzi, musi to cykać, musi być drugi ciągnik na zastępstwo, żeby można było podpiąć maszyny i jechać dalej, także tak to wygląda, a powiem wam, to może być bardzo dobry i tani ciągnik, no i nie Ford, nie żaden tam stary ciągnik, tylko zobaczycie sami kiedyś. Pozdrawiam.